I Syna, i Ducha Świętego.
Świętego. Amen.
Gromadzimy się w tym dzisiaj szczególnym dniu na grobach naszych młodych Polaków, wejherowian, którzy przyczynili się swoją postawą, a, ta, a przede wszystkim złożeniem ofiary życia do budowy Polski wolnej, ojczyzny naszej. Na pewno ten zryw roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego, który jakby został dalej przeniesiony na rok osiemdziesiąty, osiemdziesiąty pierwszy, ta ofiara życia Polaków w czasie stanu wojennego przyczyniła się do tego, że dzisiaj mówimy, żyjemy w kraju wolnym. Ale jak uczył błogosławiony Jan Paweł drugi, wolności nie wystarczy raz zdobyć i się nią cieszyć, ale trzeba ją zawsze zdobywać. Ci właśnie żołnierze słusznej sprawy naszej ojczyzny, robotnicy lat osiemdziesiątych, siedemdziesiątych i osiemdziesiątych ciągle przywołują nas i następne pokolenie, pokolenia was, młodzieży, aby tą wolność ciągle zdobywać. Rozumiemy to lepiej dzisiaj, kiedy różne prądy moralne, tradycje dochodzą do nas, do naszej ojczyzny, filozofie także, ma to wymiar także religijny, kulturowy. A więc jak dalej kształtować Polskę? Stawiamy sobie to pytanie, jakimi chcemy być Polakami we wspólnocie europejskiej. Trzeba to także zdobyć, tego nam nikt nie da. I żebyśmy wiedzieli, na jakich wartościach chcemy naszą współczesną rzeczywistość budować, potrzeba nam stawać na fundamencie naszej ojczyzny, który położony został podczas chrztu Polski w dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Na tym fundamencie wciąż budujemy ojczyznę. I mimo różnych zawieruch, wojen, zaborów, chociaż mury tej ojczyzny były burzone, to fundament trwał i trwa.
Dziękuję uczniom zespołu szkół samochodowych. Pozwolę, że tak powiem, bo tak pamiętamy wszystkich, którzy chcą i chcą pamiętać o tych wydarzeniach, które miały w siedemdziesiątym roku w naszej ojczyźnie. Dziękuję za to, że powstała u Was Izba Tradycji Solidarności i dzisiaj wiem, że odbędzie się również po tym spotkaniu nad grobami, które odwiedzamy co roku od kilku lat w Waszej szkole. Jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkim dziękuję.